Że dostała cynk, że podobno z doju jakieś chłopy zawinęły Ritę. Sprawdziliśmy GPS-a z Lincolnem i patrzymy, no faktycznie, kurwa, Rita się przemieszcza. Mówię, no dobra, okej, podjeżdżamy, patrzymy. Rita przemieszcza się radiowozem policyjnym, jakby lecą bomby i tak dalej, ale nie ma GPS-a. Meanwhile, jakieś 10-15 minut temu dostaliśmy też informację o skradzionym stanierze policyjnym. Czyli po pierwsze, mamy tak naprawdę pretekst do tego, żeby podejrzewać, że jest to porwanie sędzi Rity Garcia. Po drugie, mamy pretekst do tego, że jest to skradziony radiowóz. Po trzecie, podjeżdżamy, goście coś tam się tłumaczą i w ogóle okej, spoko. Ale w dalszym ciągu nie wiemy, kim są ci ludzie. Przedstawiają się jako jacyś agenci z FIB. Nie możemy uwierzyć takim ludziom, kurwa, na gębę po prostu, że oni są z FIB i